Dajesz, Andrzej.
Drugim razem poszło już znacznie lepiej i udało się. Tarnowski Festiwal Wspinaczkowy już po raz kolejny Tarnów, a w zasadzie rynek, staje się prawdziwym miejscem wspinania i zabawy. Oprócz Mistrzostw Polski na czas jeszcze wiele innych atrakcji i konkurencji. Puchar Polski w boulderingu, Fly or Die, czyli skoki, Tarnowia Family Cup oraz Tarnów Slackline Show. Łukasz z Krakowa jest już na tej imprezie po raz czwarty.
Bardzo lubię tu przyjeżdżać, zawody mają specyficzny klimat. Przede wszystkim, że są na rynku, ekstra ekipa, ekstra organizacja, no i ekstra pogoda, no, więc super.
Łukasz wspina się od jedenastu lat, choć tym razem nie udało się osiągnąć spektakularnego sukcesu, ale i tak zobaczymy go tutaj za rok.
To są bardzo oczekiwane i bardzo yy, prestiżowe zawody, zawsze to są zawody rangu, rangi Pucharu Polski. No i wczoraj mieliśmy też Mistrzostwa Polski na czas, więc one są wpisane w coroczny w kalendarz. Tomek Oleks tutaj stara się o to, żeby było dobrze.
Było dobrze i widowiskowo. Na długo te zawody zapamięta na pewno Klaudia z M K S Tarnowia.
No super, wszystko to, co chciałam osiągnąć, jak do tej pory osiągnęłam.
Zwłaszcza ci, którzy się zapisali przez internet. Mamy listę startową, na której mogą być jakieś błędy, luki.
Podczas tego festiwalu ja startowałam wyłącznie piątek na Mistrzostwach Polski na czas.
Przy stoliku sędziowskim chłopaki notują, weryfikują wszystkich startujących.
Udało mi się wygrać te zawody, także... <laughs>
To super, gratuluję. Ciężko było?
No, konkurencja była duża, dziewczyny były do, bardzo dobrze przygotowane. Było ciężko, ale dałam radę.
Możemy więc śmiało powiedzieć, że Tarnów górą we wspinaczce, bo mistrzem Polski we wspinaniu na czas mężczyzn został Jędrzej Komosiński z klubu uczniowskiego P W S Z Tarnów. Jak mówi, najważniejsze to nie przeszarżować.
Trzy lata temu biegłem zbyt pewny siebie, odpadłem w jednej ósmej finału od e, ściany, mając najlepsze czasy w eliminacjach i później w kolejnych rundach. No i przegrałem zawody niestety, a teraz więcej rozwagi w tych wcześniejszych rundach, biegam troszkę bardziej asekuracyjnie, na tyle, na ile mi pozwoli rywal.
Julita Majewska, Tarwizja.